Dzień dobry. Przepraszam panią, czy wie pani, i czy bociany mają młode?
Wydaje nam się, że tak.
Tak.
Wydaje nam się, że tak, bo długo siedziała, trochę gdzieś tam wypije, teraz siedzi, także myślę, że już ma, bo 3 lata nie było, nie?
No nie było, bo w tamtym roku na pewno nie było, a w tym roku co przejeżdżam?
2 lata temu też nie było na pewno. Odkąd remont robili nam chodnika i słup został przestawiony, to minęło że 3 lata.
Aha. Tak, to nie było. A w tym roku przyleciały wcześniej podobno, ta pani ze sklepu mi mówiła, i że niby powinny mieć lęk, bo to wygląda na to, że one teraz pilnują już coś, że cały czas siedzą.
I cały czas nie było. Dzisiaj, w tym rok pierwszy jest. Tak, tak, tak. Ale i też nam się wydaje, bo tutaj nasi sąsiedzi się wzięli, że tak powiem, i w 50%, nawet więcej, im gniazdo zrobili. I na wysięgniku, tak, tak, na wysięgniku ona tam jeszcze później oni klepi, ale już o wiele więcej było zrobione niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku to było,
Te kije, które są poprzeplatane tam, tak, tak, to wiem. Wiatr zwiewał im ciągle. Ja też tu przyjeżdżałam i
no nie wiem, czy wiatr zwiewał, ale po prostu no jak przestawiali słup, to zwalili gniazdo.
to wcześniej, ale w tamtym roku już był stał i one miały,
No, no, tak. I w zeszłym roku i 2 lata temu były w gnieździe, ale młodych nie było.
ale też były walki, więc mogła stara para zostać przegoniona przez młodą nielęgową i one nie miały lęgu, ale w tym roku już też czekałam.
Tak, tak, tak. No nie wiem, w każdym razie teraz wydaje mi się, że będą.
Tak, bo byłam i w objeździe, i w Dębinie, tam wszędzie, znaczy w Dębinie nie ma teraz, ale w objeździe już widać łebki, w Smołdzinie byłam, objeżdżam te bociany, patrzę gdzie, ja to z Ustki, ale...
Aha, aha. No nie wiem, one dosyć późno, ona jeszcze teraz to już widzę, że więcej stoi. A tak to było, że ona długo siedziała bardzo.
Czyli siedziała na jajkach, a teraz...
Tak, i mogły się wykluć w zeszłym tygodniu.
Tak, i teraz są małe, on jest już ciepło, więc ona nie musi ich grzać i tylko je osłania od słońca.
Tak, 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 tak.
Tak to wygląda.
Ale wysiedzieć mogła prędzej, tylko że je chroniła przed zimnem jeszcze, nie?
No zobaczymy.
Przecież.
Zobaczymy, tu taki młody chłopak ma drona, może tam uda się tak troszeczkę z daleka podlecieć i zobaczyć.
No właśnie, w każdym razie, no.